Przyszła pora dorocznej akcji promocyjnej Piotrostalu. Ekipa ma ruszyć do centrum tłuszcza i prowadzić wymianę choinek na złom. Chwilę przed wyjazdem zachowanie Zbyszka wzbudziło niepokój stalowego. Ale jest Dzień Świąteczny, świąteczny jak ty. To się tobie się. Głos łamie, człowieku. Dzisiaj jest niedziela, jest Dzień Świąteczny. Sławek, dawaj alkomat. Nie, Dzisiaj rozdajemy nie choinki. Jak mogłeś się dzisiaj uchlać? Powiedz mi. Nie jestem pijany, tylko się źle czuję. Dmuchnij walkomat i nie mamy problemu. Nie jest spadkowe. Dmuch, Dmuchnij. No, Dobra, zobaczymy Dobrze. ten twój spadek. Źle. Jeszcze raz. Poczekaj. Halo? Tak. Będzie akcja, proszę pani. Przepraszamy, za parę minut jesteśmy dosłownie. Dobrze już jedziemy teraz. Dobra jeżdżamy, bo tu już ludzie dzwonią. Wiem, że jesteśmy spóźnieni, ale nie pojedziemy z pijanym Mikołajem, no. Tam są dzieci, ludzie. Mochaj. 1.35 No widzisz, a, a to jest akcja z dziećmi. Jak mogę cię tam postawić pijanego? Idź do domu. Podpinać kontenery i spadamy, bo wstyd żebyśmy się dzisiaj spóźnili jeszcze panowie zajeżdżamy wyrzucacie stolik, wagę Szymon zrzuca kontener, ustawiamy się jesteśmy gotowi do wołania Jasne, jasne Panowie trochę ludzi tutaj Czekam się jest kolejna ustawiona. Sądząc po grupie chętnych w miejscu zbiórki, popularność akcji w tym roku prawdopodobnie pobije wszelkie dotychczasowe rekordy. Pozostało rozstawić kram i przystąpić do wymiany. Ghost Rider, otwieraj drzwi! Otwieram, otwieram już. Akcja promocyjna. Szybciej, szybciej, bo ciężko Nie mogę unieść te paczki. Trzeba wyzerować. Teraz. Wymagana już jest? Jest. Dla Pana pierwsza choineczka. Przelicznik jest prosty. By opuścić plac z choinką, wystarczy położyć na wadze 40 kg elektrośmieci lub makulatury, ewentualnie okrągłe 20 kg złomu. No już waga wiadoma. Proszę sobie Trzy wybrać choimki. stąd albo z kontenera. Zapraszamy. No jest nieźle. Ludzi naprawdę dużo. Chyba akcja się uda. Bałem się, że za te spóźnienie będą widły w plecy, ale jest dobrze. Wśród pozostawionych przez uczestników akcji fantów króluje oczywiście makulatura, a wśród setek kilogramów papieru kryje się nawet absolutna klasyka. Rapa, Shakespeare. Nie, nie tam tutaj. William ja, Shakespeare, Magda, znalazł książkę. Bardzo dobra powieść. Nie czytałeś się? Nie? nie. Często w teatrze puszczają. Ja nie oglądałem nic. A znasz takie coś, być albo nie być? Nie. Szekspir to wymyślił. Być a. albo nie być. Być albo nie być to nie moja wrożka. Jak to? Ja wolę bardziej mieć niż nie mieć. Panowie, do roboty, a nie tutaj gazetki czytać.